tvPodkarpacie.pl.
Lech Kaczyński w służbie Najjaśniejszej Rzeczypospolitej to tytuł wystawy prezentowanej w Sanockim Domu Kultury. Ekspozycja składa się z 15 tablic, na których umieszczone są zdjęcia autorstwa Maciejów Chojnowskiego i Osieckiego z okresu prezydentury Lecha Kaczyńskiego i jego podróży zagranicznych.
Piękne zdjęcia i wypowiedzi prywatne pana prezydenta, ale również wypowiedzi na różnych forach publicznych. Tak naprawdę ta prezydentura może do tej pory jeszcze nie jest doceniana i warto rzeczywiście przyjść, zobaczyć. Sanok jest siódmym miastem, w którym ta wystawa jest reprezentowana. Ostatnie miasto w tym tygodniu, cały czas, cały tydzień to będzie Sanok, a następnie jest przekazywana do Jasła. Warto tą wystawę zobaczyć, warto docenić wkład profesora Lecha Kaczyńskiego, prezydenta Rzeczypospolitej, który mówił o solidarności wspólnoty ludzi, o prawie i sprawiedliwości, o tożsamości jako naród, historia i tradycja, Polska w Europie i świecie. Obecny prezydent elekt też mówił o wspólnotę ludzi, że warto to odbudować. Lech Kaczyński próbował to uczynić. Ja mam nadzieję, że ta wystawa spotka się z dobrym przyjęciem wśród naszego społeczeństwa, a jednocześnie będzie jakby taki zaczynem do prezydentury obecnego prezydenta elekta, doktora Andrzeja Dudy.
Wystawa pozostanie w Sanockim Domu Kultury do 31 maja.
tvPodkarpacie.pl.